Mówiłam już o bazach w origami, że istnieje baza lody, baza kwadrat, baza trójkąt, baza koperta, jest też baza ptaszek albo lilia, w zależności jak to ją nazywa. Natomiast można też robić bazę, tylko nie robić baz, a robić tylko zgięcia. I w tej chwili zrobimy sobie Mikołaja z trzech elementów, gdzie składamy tylko kartkę po jednej przekątnej. Jest to bardzo proste dla młodszych dzieci. Dwie kartki łączymy w ten sposób. To będą nogi Mikołaja, żeby to się dobrze skleiło. Już kiedyś pokazywałam. Dodajemy trochę kleju na jedną część kartki. Kartkę łączymy i wtedy już jest klej z dwóch stron i z dwóch stron jest sklejona kartka. Drugą kartkę doklejamy i mamy teraz kilka wariantów. Bo jeżeli zrobimy te trzy elementy żółte, to powstanie gwiazdka. Jeżeli dołożymy do tych elementów czerwonych czapkę Mikołaja z brodą, to będzie to Mikołaj. Można jeszcze robić dziewczynkę. A można też zrobić Mikołaja dynamicznego, który ma ręce i ma nogi. Mówię też dzieciom, że ta trzecia kartka, która chyba już mi się przykleiła, tak, która jest tutaj, można ją odgiąć i napisać życzenia pod choinkę. To, co chcę dostać od Mikołaja albo na święta Bożego Narodzenia. I dać rodzicom w prezencie. Tak wygląda nasz Mikołaj z trzech elementów. Materiałem do wykonywania origami najczęściej jest kartka kwadratu. Natomiast wykonujemy też origami z prostokąta. Bardzo często z prostokąta robimy czapki, ale można też zrobić pudełko. Bardzo proste. W zasadzie z uczniami zaczynam składanie origami właśnie od tego pudełka, ponieważ jest ono proste, pobudza u dzieci wyobraźnię, a naprawdę Jak na początek jest bardzo łatwe do zrobienia. Są tutaj zgięcia, które się nazywają właśnie nie bazami, ale zgięciami. To zgięcie to jest zgięcie na książkę, ponieważ otwierając możemy ją czytać. Natomiast to zgięcie jest to zgięcie na szafę, ponieważ szafę w ten sposób otwieramy. I dzieci, jak ja mówię, proszę o zgięcie na książkę, dokładnie już wiedzą, co zrobić. Tak samo jest z szafą. Powtarzamy te elementy w drugiej części kartki, czyli najpierw złożyliśmy kartkę w poziomie, a teraz składamy kartkę w pionie. Oczywiście liczymy z dziećmi ilość prostokątów, która powstaje. W tej chwili powstało tych prostokątów 16. Proszę bardzo, jest 16 równych prostokątów. Przy zewnętrznych prostokątach na dole zaginamy kartki na trójkąty. Pytamy się, jakie to są trójkąty. Są to trójkąty równoramienne. Zaginamy je z czterech części naszej kartki, a potem proszę, aby dzieci, tak jak mogły, zakryły nasze trójkąty. Najbardziej jak potrafią. Czyli nakładamy kartkę na trójkąty. I jak powstaje taki element w origami, to mówię im, że zrobili już pudełko i teraz bardzo proszę, aby po prostu je odkryli. I każdy z nich bierze do ręki swoją kartkę i próbuje zrobić pudełko, które wygląda tak. Wykonujemy teraz bazę kwadrat. Bazę kwadrat robimy bardzo podobnie jak bazę trójkąt, bo są to te same zgięcia, tylko inna kolejność. Robimy dwie przekątne. Są one po jednej stronie kartki. Przekładamy kartkę na drugą stronę i robimy dwie proste prostopadłe. Oczywiście prosimy dzieci, aby bawiły się tą kartką. Czyli z jednej strony mamy zgięcia na bazę kwadrat, przekładamy i mamy zgięcia na bazę trójkąt. I znowu przekładamy. Jest to baza kwadrat. I z bazy kwadrat dzisiaj wykonamy choinkę. Żeby zrobić choinkę, robimy zgięcia pomocnicze. Zgięcia pomocnicze są to takie zgięcia, które wykonujemy, zaznaczamy, a potem likwidujemy. Ale kreska pozostanie, a ta kreska, to zgięcie jest dla nas najważniejsze, gdyż będzie ono potrzebne do ramion naszej choinki. I tu przez przypadek udało nam się zrobić nową bazę w origami, która się nazywa bazą żaba albo bazą lilia. Różni różnie to nazywają, tak samo jak i bazę latawiec i bazę lody. Baza żaba i baza lilia, dlatego że z tej bazy, tak wyglądającej, robi się albo kwiaty, albo żaby. Teraz zamykamy naszą bazę i chowamy trójkąty. Zginamy najpierw na zewnątrz, potem wkładamy do wewnątrz. I tak pozbywamy się wszystkich naszych trójkątów. Najpierw z dwóch stron, które były na wierzchu, a potem mówię, że nasze karteczki się całują, czyli całuje się ta karteczka z tą i ta z tą. Przekładamy i wykonujemy to samo z następnymi dwoma elementami. I teraz nauczymy się robić następną rzecz, czyli kolejna metoda, która się nazywa kirigami. W kirigami nacina się papier. Tym się różni od origami. Jest to nasza choinka. I teraz, żeby wyglądała ładniej, trzeba ją naciąć. Bierzemy dwie kartki. Tutaj zrobiłam krzywo. O. Bierzemy dwie kartki, bierzemy nożyczki i robimy nacięcia mniej więcej co centymetr. Nie robimy częstszych nacięć, ponieważ bardzo trudno będzie nam wykonać zgięcia, które potem pokażę. Dwie kartki, następne dwie kartki. Staramy się robić tak samo, żeby było tyle samo zgięć. Mi chyba teraz już tak nie wyszło, ale to nie szkodzi. Zgięcia muszą być tak głębokie, żeby można było zgiąć kartkę. Oczywiście w górę, jak idziemy z tymi zgięciami, to możemy zrobić te zgięcia węższe. I teraz bierzemy też po dwie kartki, które żeśmy wcześniej cięli i zaginamy rogi zgięć.
I jest to choinka zrobiona metodą kirigami.